Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kim byli tajemniczy giganci wspomniani w Biblii, Anakim? Dlaczego budzili tak wielki strach wśród Izraelitów i jakie znaczenie mieli w historii biblijnej? W tej historii odkryjemy ich prawdziwe pochodzenie, rolę, jaką odegrali w podbojach ziemi obiecanej oraz to, jak wpłynęli na losy narodu wybranego. Ale to nie wszystko. W dalszej części wideo dowiesz się także o niezwykłym powiązaniu między Anakim a Nefilim, gigantami wspomnianymi przed potopem. Ta informacja może zupełnie zmienić twój sposób postrzegania tych wydarzeń. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam cię do polubienia tego filmu i subskrybowania naszego kanału. Mniej niż 47% widzów, którzy oglądają nasze treści, subskrybuje kanał, a twoje wsparcie naprawdę pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób z wartościowymi materiałami biblijnymi. Dziękujemy za twoją subskrypcję i polubienie. Naprawdę to doceniamy. A teraz zaczynajmy odkrywanie tajemnic gigantów biblijnych. Anakici, postacie owiane tajemnicą i pełne majestatu, są jednymi z najbardziej intrygujących postaci w biblijnych zapisach. Ci olbrzymi mieszkańcy ziemi obiecanej wywoływali strach i podziw u każdego, kto się z nimi zetknął. Nazwa Anakim pochodzi z hebrajskiego i może być tłumaczona jako noszący naszyjniki lub długoszyi, co wskazuje na ich imponującą postawę i autorytet, który wzbudzali. Byli znani nie tylko z niezwykłej siły fizycznej, ale także z umiejętności obrony terytoriów, które kontrolowali. Ich historia jest ściśle związana z wędrówką Izraela ku ziemi obiecanej. Anakwici zamieszkiwali kluczowe regiony górzyste Kanaanu, które miały ogromne znaczenie strategiczne i duchowe. Gdy Mojżesz wysłał szpiegów, by zbadali tę ziemię, ci powrócili z relacjami, które podkreślały ogromną posturę i siłę Anakitów. W Księdze Liczb w rozdziale 13 szpiedzy opisywali siebie jako małych, niczym koniki polne, w porównaniu z tymi olbrzymami, co odzwierciedlało nie tylko różnicę fizyczną, ale także ich psychiczne poczucie niższości. Jednak Anakici to coś więcej niż tylko wrogowie o imponującej posturze. W biblijnym kontekście symbolizowali przeszkody, które były nie do pokonania bez Bożej pomocy. Ich obecność w Kanaanie była wyzwaniem nie tylko militarnym, ale także duchowym. Izraelici musieli zdecydować, czy zaufają obietnicom Boga, czy poddadzą się strachowi wywołanemu przez tych gigantów. W kilku miejscach Pisma Świętego, w tym w Księdze Powtórzonego Prawa, Anakici są wymieniani jako mieszkańcy ziemi, którą Bóg obiecał Izraelowi. Ich obecność była przedstawiana jako znaczące wyzwanie, które jednocześnie stanowiło okazję dla Boga, by objawić swoją moc i wierność przez swoje życie wśród fortec i umiejętności wojenne. Anakici byli uważani za niemal niezwyciężonych. Mimo to każda wzmianka o nich w Biblii przypomina, że nawet najpotężniejsi przeciwnicy są niczym w obliczu władzy Wszechmogącego. Patrząc z perspektywy czasu, widzimy, że Anakici nie byli jedynie potężnym ludem. Ich obecność miała wyższy cel – przetestowanie i wzmocnienie wiary Izraela. Byli wyzwaniem, które wymagało całkowitego polegania na Bożej obietnicy. Ich późniejsza porażka, o której będziemy mówić w kolejnych rozdziałach, była nie tylko triumfem militarnym, ale przede wszystkim dowodem Bożej wierności. Ich historia niesie ze sobą lekcję, która jest aktualna do dziś. Anakici symbolizują przeciwności, które wydają się nie do pokonania, ale dzięki wierze i zaufaniu do Boga można je przezwyciężyć. Ich obecność na ziemi była zarówno wyzwaniem, jak i możliwością, by zobaczyć, jak Bóg działa w sytuacjach, które z ludzkiego punktu widzenia wydają się beznadziejne. Pochodzenie Anakitów jest jednym z najbardziej tajemniczych i intrygujących aspektów ich historii, choć Biblia nie dostarcza szczegółowych informacji na temat ich genealogii. Pewne fragmenty pozwalają nam wyciągnąć wnioski, które pomagają zrozumieć ich miejsce w biblijnej narracji. Anakici pojawiają się jako mieszkańcy Kanaanu, a ich ogromna postura i siła fizyczna sprawiają, że są często porównywani do innych gigantycznych ludów wspomnianych w Piśmie Świętym. W Księdze Rodzaju w rozdziale 6 wspomina się o Nefilimach, którzy byli obecni na ziemi przed potopem. Nefilimowie, często tłumaczeni jako olbrzymi lub upadli, są opisywani jako dzieci synów bożych i córek ludzkich. Powstaje pytanie, czy istnieje związek między Nefilimami a Anakwitami, którzy pojawiają się później. Jedną z teorii jest, że Anakwici nie są bezpośrednimi potomkami Nefilimów, ale raczej niezależną linią, która przejęła niektóre cechy przypisywane tej starożytnej rasie. Biblia również wspomina o innych ludach olbrzymich, takich jak Refaimowie, Emimowie czy Zamzumimowie, którzy zamieszkiwali Kanaana i okoliczne regiony. W Księdze Powtórzonego Prawa w rozdziale 2 te grupy są przedstawione jako wielkie i silne, podobne do Anakitów, choć nie mamy bezpośrednich dowodów na ich genetyczne pokrewieństwo.
Podobieństwa w opisach wskazują na wspólny schemat biblijnej narracji. Anakici są również postrzegani w kontekście teologicznym jako narzędzie w rękach Boga. Ich obecność w Kanaanie nie była przypadkowa. Stanowili wyzwanie, które miało przetestować wiarę Izraela. To wyzwanie nie miało na celu zniszczenia narodu wybranego, ale raczej wzmocnienie ich zaufania do Bożej obietnicy. Ich ogromna postura i zdolności wojenne miały podkreślić różnicę między ludzką siłą a mocą Wszechmogącego. Ważne jest, aby zrozumieć, że Anakici nie byli tylko przeciwnikami fizycznymi, ale również symbolami przeszkód, które można przezwyciężyć jedynie dzięki wierze w Boga. Ich historia uczy, że Bóg pozwala na istnienie trudności, abyśmy mogli doświadczyć Jego mocy i wierności, podobnie jak Izraelici musieli zaufać Bogu, aby pokonać Anakitów. My również jesteśmy wezwani, by polegać na Nim w obliczu własnych gigantów. Pochodzenie Anakitów, choć wciąż owiane tajemnicą, ukazuje nam, że ich rola w biblijnej historii była kluczowa. Nie byli jedynie wojownikami o imponującej posturze. Byli narzędziami, które Bóg wykorzystał, by nauczyć Izraela, że prawdziwa siła pochodzi z wiary w Jego obietnice. Ich obecność w Kanaanie przypomina nam, że każdy gigantyczny problem, który napotykamy w życiu, może zostać pokonany, jeśli zaufamy Bożej mocy. Relacja między Anakitami a narodem Izraela jest jedną z najbardziej fascynujących opowieści w biblijnym kontekście. Kiedy Mojżesz wysłał 12 szpiegów, aby zbadali ziemię obiecaną, ich raport ujawnił nie tylko fizyczne wyzwania, jakie niosła obecność Anakitów, ale także głęboki wpływ, jaki ci giganci wywierali na psychikę ludzi. Księga Liczb w rozdziale 13 opisuje, jak szpiedzy opisywali tych gigantów jako mieszkańców fortec nie do zdobycia, a siebie samych widzieli jako nic nieznaczące koniki polne w ich obecności. Anakici symbolizowali dla Izraelitów nie tylko fizyczne przeszkody, ale także duchowe wyzwania. Byli próbą wiary w Boże obietnice, że to On sam pokona wrogów i przekaże swojemu ludowi ziemię. Jednak pierwsza reakcja Izraelitów była pełna strachu i braku zaufania do Bożej mocy. To właśnie ten strach sprawił, że naród wybrany zawahał się przed wejściem do Kanaanu, co skutkowało 40-letnią wędrówką po pustyni. Czasem, w którym Bóg formował ich wiarę i przygotowywał na przyszłe wyzwania. Jednak historia Anakitów i Izraela nie kończy się na tym strachu. Kiedy nadszedł właściwy czas, pod przywództwem Jozuego, Izrael podjął walkę z gigantami zamieszkującymi Kanaan. Księga Jozuego, W rozdziale 11 opisuje, jak Jozue poprowadził armię izraelską do zwycięstwa nad Anakitami, wypierając ich z górzystych regionów, takich jak Hebron i Debir. Ta kampania nie była tylko triumfem militarnym, ale także dowodem, że Bóg dotrzymuje swoich obietnic i że wiara w Jego prowadzenie przynosi zwycięstwo. Jedną z najbardziej inspirujących postaci tej historii jest Kaleb, jeden z 12 szpiegów, który jako jedyny obok Jozuego powrócił z raportem pełnym wiary. Nawet w podeszłym wieku Kaleb prosił, aby mógł stanąć przeciwko Anakitom w Hebronie, w księdze Jozuego, w rozdziale 14. Kaleb wypowiada pełne determinacji słowa: Daj mi tę górę, o której Pan mówił w owym dniu. Z pomocą Pana zdobędę ją, tak jak obiecał. I rzeczywiście Kaleb poprowadził swoją rodzinę do zwycięstwa, wypierając Anakitów i zajmując Hebron, który stał się symbolem triumfu wiary nad strachem. Historia Anakitów pokazuje, że bitwy, które Izrael toczył w Kanaanie, były równie duchowe co fizyczne. Ci giganci, którzy wydawali się niepokonani, byli nie tylko przeszkodami do pokonania, ale także przypomnieniem, że Bóg jest źródłem siły i zwycięstwa bez względu na ich rozmiar. Anakici nie mogli przeciwstawić się mocy Wszechmogącego. Wspomnienie Anakitów w historii Izraela to nie tylko opowieść o przeszłości, ale także lekcja dla współczesnych wierzących. Tak jak Izrael musiał zmierzyć się z tymi gigantami, my również spotykamy w naszym życiu Anakitów, trudności, które wydają się zbyt wielkie do pokonania. Jednak ta historia przypomina, że naszą siłę znajdujemy w Bogu, a zaufanie do Jego obietnic prowadzi do zwycięstwa nawet w obliczu najtrudniejszych wyzwań. Tereny zamieszkane przez Anakitów, takie jak Hebron i Baszan, stanowiły kluczowe punkty w historii biblijnej. Były to miejsca o ogromnym znaczeniu strategicznym i duchowym, które w kontekście Bożych obietnic dla Izraela stały się areną nie tylko militarnych, ale również duchowych zwycięstw. Te ziemie, choć w tamtym czasie uważane za nieosiągalne, były dowodem na to, że żadna przeszkoda nie jest zbyt wielka, by Bóg mógł ją przezwyciężyć. Hebron, jedna z najstarszych i najbardziej znaczących miejscowości w Biblii, zajmuje szczególne miejsce w historii Anakitów i Izraela. To tutaj Abraham, praojciec narodu wybranego, otrzymał obietnicę, że jego potomstwo odziedziczy tę ziemię.
Hebron był także miejscem, gdzie Abraham i Sara, a później inni patriarchowie, zostali pochowani w jaskini Machpela, co nadawało temu miastu głęboko symbolicznego znaczenia. Gdy szpiedzy izraelscy badali Kanaanu, Hebron, będący główną siedzibą Anakitów, jawił się jako twierdza nie do zdobycia. Miasto otoczone potężnymi murami i zamieszkane przez wojowników budzących strach. Podbój Hebronu przez Kaleba był jednym z najważniejszych wydarzeń związanych z Anakitami. Mimo swojego zaawansowanego wieku Kaleb, który ufał obietnicy Pana, poprosił o możliwość przejęcia tego strategicznego miejsca. Jego wiara i determinacja znalazły swoje odzwierciedlenie w jego słowach zapisanych w księdze Jozuego, w których zapewniał, że z pomocą Boga pokona nawet tych potężnych olbrzymów. Sukces Kaleba w wypędzeniu Anakitów z Hebronu nie był jedynie zwycięstwem militarnym, ale także potwierdzeniem Bożej wierności wobec jego obietnic. Baszan z kolei jest znane jako ziemia, na której panował Og, jeden z ostatnich przedstawicieli Refaimów, innego ludu gigantów wspomnianego w Biblii. Księga Powtórzonego Prawa opisuje, że Og miał ogromne łóżko wykonane z żelaza, co podkreśla jego niezwykłe rozmiary i siłę. Baszan, położony na wschód od Jordanu, był regionem niezwykle żyznym i strategicznym, a jego zdobycie przez Mojżesza i Izraelitów było ważnym krokiem w przygotowaniach do podboju Kanaanu. Zwycięstwo nad Ogiem i przejęcie Baszanu dowiodły, że nawet najbardziej potężni przeciwnicy nie są w stanie przeciwstawić się woli Boga. Tereny Hebronu i Baszanu były czymś więcej niż tylko geograficznymi lokalizacjami. Dla Izraelitów stanowiły przypomnienie o obietnicach Boga i o Jego mocy, która przekracza wszelkie ludzkie ograniczenia. Zdobycie tych ziem, choć na pozór niemożliwe, było świadectwem tego, że z Bogiem można pokonać każde wyzwanie, każda bitwa, każde zwycięstwo i każdy krok w kierunku odziedziczenia ziemi obiecanej były potwierdzeniem, że Boże plany zawsze się realizują. Odkrycia archeologiczne w tych regionach dostarczają dodatkowych dowodów na ich historyczne znaczenie. Ruiny masywnych murów w Hebronie oraz struktury odkryte w Baszanie sugerują, że były to miejsca zamieszkiwane przez potężne cywilizacje. Te znaleziska potwierdzają opisy biblijne, dodając jeszcze większej głębi historycznym zapisom o Anakitach i ich ziemiach. Hebron i Baszan przypominają nam, że w każdej walce, którą prowadzimy, możemy polegać na Bożej mocy. Te tereny, kiedyś postrzegane jako symbole niemożliwego do zdobycia, Stały się dowodem na to, że Boże obietnice są niezachwiane, a Jego siła nie ma granic. Ich historia inspiruje nas do ufania Bogu w obliczu własnych gigantów i wyzwań, które stają na naszej drodze. Pytanie, dlaczego Bóg pozwolił na istnienie Anakitów, jest zarówno głębokie, jak i prowokujące. Dlaczego wszechmocny Bóg, który obiecał ziemię obiecaną Izraelitom, dopuścił, aby była zamieszkana przez olbrzymów, którzy wydawali się niepokonani? Odpowiedź można znaleźć, analizując, jak Bóg wykorzystuje pozornie nieprzezwyciężone trudności, aby kształtować wiarę swojego ludu i ukazać swoją potężną interwencję. Anakici ze swoją imponującą posturą i siłą byli dla Izraela czymś więcej niż tylko fizycznym zagrożeniem. Byli symbolem wyzwań, które wymagały całkowitego polegania na Bogu. Kiedy Mojżesz przypominał Izraelitom w Księdze Powtórzonego Prawa, że Bóg pozwoli im pokonać narody większe i silniejsze. Wskazywał na to, że zwycięstwo nie będzie wynikiem ich własnych zdolności, ale dowodem wierności i mocy Bożej. Anakici, choć przerażający, mieli być świadectwem, że Boże obietnice są niezachwiane. Pierwsza reakcja Izraelitów na wieść o obecności Anakitów w Kanaanie ukazuje ludzką skłonność do ulegania strachowi i wątpliwościom. Szpiedzy, widząc olbrzymów, powrócili z pełnym lęku raportem, który zasiał zwątpienie w sercach całego narodu. Ten brak zaufania do Boga doprowadził do 40 lat wędrówki po pustyni, czasu, w którym Bóg przygotowywał nową generację na wyzwania i uczył ich polegania na Jego prowadzeniu. Anakici stali się zatem nie tylko przeciwnikami do pokonania, ale także narzędziem, które Bóg wykorzystał do wzmacniania wiary swojego ludu. Przykład Anakitów pokazuje, że Bóg pozwala na istnienie trudności, aby objawić swoją chwałę i przypomnieć, że to On jest źródłem wszelkiej siły. Zwycięstwa Izraela nad tymi gigantami, szczególnie pod przywództwem Jozuego i Kaleba, były nie tylko triumfami militarnymi, ale także duchowymi świadectwami. Pokazały, że nawet najwięksi przeciwnicy muszą ustąpić przed Bożą wolą, a wiara i posłuszeństwo prowadzą do zwycięstwa. Istnienie Anakitów pełniło również funkcję przypomnienia o sprawiedliwości i cierpliwości Boga. W Księdze Rodzaju Bóg zapowiedział Abrahamowi, że jego potomkowie odziedziczą ziemię.
Ale nie od razu, ponieważ niepełna jest jeszcze miara nieprawości Amorytów. Anakici i inne ludy zamieszkujące Kanaan reprezentowali zarówno Bożą sprawiedliwość wobec grzechu, jak i jego planowanie w idealnym czasie. Ich obecność w Kanaanie miała pokazać, że Boże obietnice są realizowane w sposób doskonały, choć czasami niezrozumiały dla ludzkiego oka. Dla nas Anakici pozostają symbolem wyzwań, które napotykamy w naszym życiu. Mogą reprezentować nasze lęki, problemy czy przeszkody, które wydają się nie do pokonania, ale tak jak Bóg dał Izraelowi zwycięstwo nad olbrzymami, tak samo obiecuje być z nami w naszych bitwach. Ich historia przypomina, że każde wyzwanie, które staje przed nami, jest okazją do wzrostu w wierze i doświadczenia Bożej mocy. Anakici byli nie tylko przeciwnikami, byli także nauczycielami, którzy przypominali Izraelitom, że ich prawdziwa siła pochodzi od Boga. Dziś, patrząc na ich historię, możemy zobaczyć, że Bóg działa w każdej sytuacji, aby przekształcić nasze lęki w świadectwa Jego miłości i wierności. Relacja między Anakitami a Nefilimami jest jedną z najbardziej fascynujących i tajemniczych kwestii biblijnych. Nefilimowie, wspomniani w Księdze Rodzaju w rozdziale 6, są przedstawiani jako olbrzymi istniejący przed potopem, będący owocem połączenia synów Bożych z córkami ludzkimi. Ta wzmianka budzi pytanie, czy Anakici, którzy pojawiają się w dużo późniejszym okresie, mogli być związani z Nefilimami? Chociaż Biblia nie daje jednoznacznej odpowiedzi, ta kwestia otwiera drogę do głębszych refleksji nad rolą olbrzymów w historii zbawienia. W Księdze Rodzaju 6:4 czytamy, że Nefilimowie byli na ziemi w owych czasach, a także potem. Ten fragment, wskazujący na ich obecność zarówno przed, jak i po potopie, skłania do przypuszczeń, że mogła istnieć jakaś ciągłość między Nefilimami a późniejszymi ludami gigantów, takimi jak Anakici. Jednak brak bezpośredniego związku genealogicznego sugeruje, że Anakici byli raczej odrębnym ludem, który posiadał podobne cechy fizyczne i dominujące pozycje w swoich społecznościach. Biblia opisuje także inne grupy gigantów, takie jak Refaimowie, Emimowie czy Zamzumimowie, które zamieszkiwały ziemię Kanaanu i okoliczne regiony w Księdze Powtórzonego Prawa 2:10-11. Te grupy są wymienione jako ludy o niezwykłych rozmiarach i sile, podobne do Anakitów. To wskazuje, że gigantyczni mieszkańcy tych terenów mogli być częścią większego wzorca w biblijnej narracji, gdzie ich obecność symbolizowała zarówno fizyczne, jak i duchowe przeszkody dla realizacji Bożych planów. Zarówno Nefilimowie, jak i Anakici odgrywają w Biblii rolę, która wykracza poza ich fizyczne cechy. Nefilimowie, istniejący przed potopem, symbolizowali moralny upadek i chaos, który doprowadził do Bożego Sądu w postaci potopu. Anakici natomiast, jako mieszkańcy Kanaanu, byli wyzwaniem dla Izraela, które wymagało całkowitego zawierzenia Bożym obietnicom. Obie te grupy, mimo różnic w czasie i kontekście, są przypomnieniem, że ludzkie ograniczenia i strach mogą zostać pokonane przez wiarę w Bożą moc. Relacja między Anakitami a Nefilimami podkreśla również powtarzający się w Biblii temat zwycięstwa nad gigantycznymi przeszkodami. Nefilimowie zostali wyeliminowani w wyniku potopu, podczas gdy Anakici zostali pokonani przez Izraelitów dzięki interwencji Bożej. W obu przypadkach zwycięstwo nie wynikało z ludzkich możliwości, ale było efektem działania Bożej woli i mocy. Anakici, podobnie jak Nefilimowie, wywierali wpływ psychologiczny na tych, którzy się z nimi mierzyli. Ich rozmiar i siła budziły strach, który mógł sparaliżować każdego, kto opierał się wyłącznie na swoich siłach. Jednak zarówno dla Izraelitów, jak i dla nas dzisiaj przesłanie jest jasne. Bóg jest większy niż jakikolwiek gigant, przed którym stoimy. Historia tych olbrzymów przypomina, że nawet największe przeszkody w naszym życiu mogą zostać pokonane, jeśli zaufamy Bożej mocy i planowi. Podsumowując, choć nie można jednoznacznie ustalić biologicznego związku między Anakitami a Nefilimami, ich wspólne znaczenie duchowe jest niezaprzeczalne. Obie te grupy reprezentują wyzwania, które można przezwyciężyć tylko dzięki wierze w Boga. Ich historie są świadectwem Bożej wierności i Jego zdolności do przekształcania nawet najtrudniejszych sytuacji w okazję do objawienia Jego chwały.